Zdradzę Wam pięć fajnych przepisów na sosy na diecie niskowęglowodanowej. Do czego? Do makaronu.
Mamma mia!
Bo czasami również na diecie keto czy niskowęglowodanowej, panowie, panie cukrzycy, też makaron można zjeść. A jaki makaron użyłem? Nie użyłem kondziaka, bo on troszeczkę smakuje jak glut. Do żołądka wtrafi makaron o niskim indeksie glikemicznym. Już go testowałem. Sprawdzimy, co będzie się działo z poziomem glukozy we krwi po zjedzeniu takiej porcji z moim sosem, który jest number one. Ale przepisów podam pięć, które mogą być i które powinny być spożywane na diecie niskowęglowodanowej do makaronów, które mają niski indeks glikemiczny albo tych węglowodanów bardzo mało. Ten akurat smakuje jak makaron prawdziwy, więc taki pojedzie do mojego żołądka. No i numer jeden jest dobrze zbilansowany sos czosnkowo-serowy. Mamy tutaj więcej tłuszczu niż białka. Zastosuję dwa haki. Będę popijał sobie herbaty z morwy, która obniża poziom cukru we krwi. Jedna sprawa. A druga sprawa, posypałem jeszcze troszeczkę gumą guar ten sos. Zagęściłem go, a guma guar nie tylko zagęszcza, ale również obniża poziom cukru we krwi.
Życie bez cukru fajne jest, więcej energii masz co dzień. Oglądaj kanał, jest the best. Piotrek i seniorka w sieci trend.
Super wieści, skok tylko osiemnaście miligramów na decylitr. Jest świetnie, a przepisy znajdziecie w komentarzu i w opisie.